Wydać własną książkę kucharską i zmienić swoje życie? Zgłoś się na casting do MasterChefa.
No co?
Rejestruj się już teraz na stronie masterchef T V N kropka P L.
Oto róża z Jerycha, wyjątkowa roślina, która powraca do życia z pierwszymi kroplami deszczu. Timotei z niezwykłą esencją z róży z Jerycha przywróci twoim włosom siłę i żywy blask.
Jak kot.
Timotei z różą z Jerycha.
Ale ty jesteś wielki. Jesteś wielki jak zasięg w T-Mobile.
Ty kochany, ty maluszku, ty, ty milutki, ten koleżko, ty.
Marcin, z uczuciem proszę.
Chciałem ci tylko powiedzieć, że jesteś miły jak obsługa klienta w T-Mobile.
A, jak tak, to spoko.
Przechodzimy.
Przechodzimy.
Marcin i Czesław są już w T-Mobile. Przekonał ich wielki zasięg, świetna obsługa i nowoczesny Samsung Galaxy Core Plus. T-Mobile, sieć największych możliwości.
Sąsiedzie, zapraszamy do nas.
Nie możemy, znów musimy nawozić.
Szkoda czasu. Lepiej zastosować długo działający nawóz Substral. Substral. Długo działa. Oto złośliwość losu. Spuszcza powietrze z koła właśnie wtedy, gdy jesteś u manikirzystki. Na szczęście za trzy grosze dziennie masz ubezpieczenie opon w Liberty Direct. Pomożemy na miejscu albo odholujemy auto do wulkanizatora. Wejdź na liberty direct kropka p l, zadzwoń lub skontaktuj się z agentem.
Oto Ada, a oto Franek. Ada i Franek lubią niebiańskie przyjemności.